Oto patent, który musicie znać, jeśli wybieracie się na wakacje samochodem. Miękkie torby z IKEA pozwolą zapakować wszystko, czego możecie potrzebować i lepiej wykorzystać przestrzeń w samochodzie. Torba Parkla jest bardzo wygodna i poręczna, nie za duża, ale bardzo pakowna. Kosztuje sześć złotych. A to z kolei seria Gornsnygg, o tyle lepsza od poprzedniej, że ma uchwyt, taką rączkę, za którą możecie tą torbę zanieść do pokoju hotelowego. To też Gornsnygg, już trochę droższy, bo kosztuje prawie osiemnaście złotych, ale ma nie tylko dwie rączki, ale także takie ramionka jak plecak, więc możecie ją nosić po prostu jak plecak na plecach. Każda z tych toreb jest lepsza od walizki. Nie ma kółek, które niepotrzebnie zajmują miejsce, czy twardej obudowy. Są miękkie, lekkie i wygodne, bardzo łatwe w transporcie. I zobaczcie, taką torbę w pokoju hotelowym wystarczy potem tylko otworzyć i używać jako przenośną szafę, bez rozpakowywania.